Tutaj Pablo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu film na spontanie totalnie. Pomówię trochę o tym, dlaczego ludzie zmieniają swoje strategie, co powinni robić, podchodząc do swojej strategii w tradingu. Także jedna z najważniejszych rzeczy, bardzo często bagatelizowana. Także co, przechodzę do, do głównego materiału i o tym, o czym chciałem powiedzieć, to podejście ludzi do strategii jest często bardzo problematyczne. Dlaczego? Ludzie podchodzą do strategii tradingowych w ten sposób. Mamy strategię, ok, dostajemy gotowy schemat. Stosują tą strategię i dajmy na to mają tydzień porażek, tak? Zdarzają się trzy stop lossy pod rząd i tak dalej, lub większa ilość. I co się wtedy dzieje z taką osobą? Taka osoba zmienia metodę, szuka nowej metody, szuka nowej grupy, czegokolwiek, miejsca, w którym się znajduje. I taka osoba krąży trzy lata w kółko, ciągle w tym samym miejscu na rynkach forex, czy to krypto, czy jakimkolwiek rynkach finansowych i nie odnajduje się w tym tradingu, nie dochodzi do żadnych wyników. Chciałem Ci uświadomić, jak jesteś blisko tego, co chcesz osiągnąć właśnie poprzez trading, czyli żeby było to Twoim głównym źródłem dochodu, starasz się to osiągnąć. Idąc tą drogą, donikąd nie zmie-, nie dojdziesz. Dlaczego? Podchodząc do tradingu, powinniśmy być mistrzem jednej strategii. Patrzeć na rynek poprzez jedną strategię. Jeśli grasz pod linię trendu wsparcia opory, grasz pod linię trendu wsparcia opory. Każda metoda działa, na każdej metodzie da się zarabiać, jeśli trader nie jest głupi. Co mam na myśli? Jeśli trzyma się określonych zasad, ma wypracowaną skuteczność, to niczym złym jest dostanie trzech stop lossów pod rząd, ok? Jeśli znasz swoją skuteczność, wiesz, że na przykład masz pięćdziesiąt pięć procent win ratio, tak? A twoje R R to jest jeden do trzech, strzelam, to wiesz, że będziesz długoterminowo profitowy, tak? I że te trzy porażki pod rząd są niczym innym jak grą z prawdopodobieństwem. Podam tutaj przykład. Jeśli pieczecie ciasto, tak? I macie przepis na ciasto, dajmy na to sernik na zimno, tak? Ok, blendujecie, twaróg i tak dalej. Wszystko w porządku. I przepis wam nie wyjdzie. Co robicie? Udoskonalacie znany już przepis? Czy wyrzucacie całkowicie przepis i szukacie nowego? Może jedna zmiana sprawiłaby, że wyszłoby wam to ciasto. Nie jest wina sernika, tylko samego przepisu. Możecie go lekko zmodyfikować, możecie przeanalizować, co zrobiliście źle. Kiedy dodaliście jajko, tak, tak zwane. Kiedy dodaliście mąkę, cokolwiek. Ja wiem, że ten sernik na zimno nie ma mąki i tak dalej, ale rozumiecie, o co chodzi. I tak samo jest w tradingu. Dlaczego ludzie, mając metodę, która im zarabia przez pewien okres czasu, nie potrafią nagle stwierdzić, hmm, może coś zmieniłem, Może coś robię nie tak? Dlaczego nie potrafią? Nie zbierają danych na ten temat. Brak danych. Potem dostajesz właśnie, zdarza się taka sytuacja, że przychodzi seria porażek i co się dzieje? Chęć zmiany strategii i tak dalej, a wcale tego się okazuje, że nie musisz robić. Bo taka zmiana w metodzie mała jak, nie wiem, inne wybieranie stref, ustawianie inaczej stop lossa, na przykład wcześniej ustawiałeś pod strefą, a teraz ustawiasz w połowie strefy, żeby mieć lepsze risk reward ratio. Te wszystkie zmiany małe, takie małe pierdoły, niezauważalne dla większości ludzi, są ogromnymi zmianami w metodzie i samym podejściu do tradingu. Także bierzcie to pod uwagę. Jest to niesamowicie ważne. I taki byłby przekaz tego materiału, bo bardzo dużo osób szuka miliona strategii. Zmieniają te strategie co tydzień, a na dobrą sprawę mają już zyskowną strategię, tylko problem jest w tym, że nie zebrali wystarczającej ilości danych, nie dopracowali tego przepisu do końca, nie stali się w tej metodzie mistrzem. I taka jest prawda. Na każdą metodę, jakąkolwiek, czy moją, czy kogoś innego, czy jakąś gotową, tak. Potrzebujecie czasu. Musicie być najlepsi w używaniu tej metody. Metoda jest narzędziem na rynku, które musicie potrafić zastosować. Jeśli poświęciliście na to dwa tygodnie, na jakąś naukę jakiejkolwiek metody, no to sorry, ale jesteście ignorantami, jeśli sądzicie, że będziecie po dwóch tygodniach w stanie zarabiać na tej metodzie i patrzeć na rynek tylko poprzez tą metodę. Jak to brzmi? Na jakiegoś, nie wiem, przykład. Spawacza. Uczy, uczycie się trzy lata, ktoś wchodzi, nowy trading, nauczy się strategii i on oczekuje, że w dwa tygodnie będzie zyskownym traderem czy tam rok. To tak nie wygląda, nie oszukujmy się. Większość osób traci i będzie tracić. I żeby nie tracić, to jest sztuka wyciągania wniosków, analizowania siebie samego, walki z samym sobą, bo w trading jest bardzo specyficzną pracą. Nie macie nikogo nad sobą, kto wam powie: nie wchodź w tego trade'a, nie bierz tego trade'a, nie przesuwaj stop lossa, trzymaj się swoich założeń, zarządzaj odpowiednio kapitałem. Nikt ci tego nie mówi. Te wszystkie zada-, te wszystkie założenia musisz na siebie narzucić ty sam. Nikt nad tobą nie będzie stał i nie będzie ci mówił, że ten trade był dobry, ten trade był zły. Ty sam to musisz zweryfikować. Najgorsze w tradingu jest to, że za każdą waszą pozycję, nawet tą złą, możecie być nagrodzeni w sposób pozytywny, pozytywnym wynikiem trade'a. Pozycja, którą, na którą patrzycie i której nie powinniście zawrzeć, zawarliście ją i ona wam może dać właśnie pozytywny wynik trade'a w postaci zysku. I wtedy wasze połączenie w mózgu mówi wam: o, to był dobry trade. Nie, nie był. Nie był. Nie zawsze pozytywny wynik trade'a świadczy o tym, że wasza decyzja została podjęta wedle waszego trading planu, wedle waszej strategii i tak dalej.
Jest to naprawdę ważne, żeby mieć tego świadomość, bo właśnie w tradingu nie ma zero-jedynkowo, że wasza decyzja jest dobra czy zła na podstawie tego, czy zarobicie, tylko na podstawie tego, czy trzymacie się swojego planu. Bo trzymanie planu determinuje to, że jesteście zyskownym traderem. Zyskowny trader to jest cierpliwy trader, to jest trader, który handluje swoje przewagi, nie handluje na zasadzie wydaje mi się, tylko wtedy, kiedy ma spełnione wszystkie swoje warunki na to, żeby wejść w pozycję i tą pozycję zająć. Taka rozkminia odnośnie strategii i podejścia ludzi, bo ludzie zmieniają je jak buty. <laughs> Co sezon to inne, a w tradingu tak to nie działa. I bardzo często zobaczycie, że osoby, które mają fundowane konta na sześćset tysięcy, milion tyś-, milion dolarów, nawet mają zestakowane kilka kont spiętych kopierem na, dajmy na to, nie wiem, sześć milionów, pięć milionów, trzy miliony, dwa miliony, tak. Jakieś tu duże liczby. Te osoby nie handlują pod, nie wiem, wymyślne metody, jakieś, nie znają świętego grala. Po prostu są mistrzami w handlowaniu swojej metody. Czy to jest linia trendu, czy to są wsparcie opory, czy to jest handlowanie pod sesję, tak jak ja, i trzymanie się zleceń na rynku i mechaniki rynku. Cokolwiek. Dopóki jesteście w tym konsekwentni, znacie swoje przewagi, zapisujecie te przewagi, wyciągacie wnioski. Każdego tygodnia, tak jak ja, siadacie, robicie analizę samych siebie, swoich trade'ów, robicie przegląd tego, w jakie trade'y wyszliście w tym tygodniu, co możecie poprawić w następnym tygodniu, co możecie zrobić, żeby zwiększyć swoją skuteczność, co możecie zrobić, żeby poprawić swoją przewagę. Takie rzeczy budują właśnie zyskownego tradera, a nie zmienianie strategii i szukanie świętego grala. Ja kieruję się prostą zasadą i tą zasadę też przekazuję swoim uczniom. Ta zasada wygląda w sposób następujący. Tutaj pojawiła się Wam na ekranie teraz ta zasada. Jest to literka N S C D D. Jest to skrót. Co ten skrót oznacza? Nie szukaj chuja do dupy. Bardzo prosta zasada i w tradingu pozwala zarabiać bardzo dużo pieniędzy. <laughs> Także mam nadzieję, że komuś pomogłem tym filmem. Dziękuję za wysłuchanie. Mówił dla Was Pablo i widzimy się w następnym materiale, prawdopodobnie w jakimś przeglądzie albo w zapowiedzi trade'ów przed sesją. Zobaczymy, co tam jeszcze wymyślę. Żadnych propozycji odnośnie filmów z Waszej strony nie ma. Tam była tylko prośba o analizę jakiegoś coina, ale to jednego coina nie będę robił. Jak zbierze się więcej, to zrobimy jakiś przegląd tego, jak ja patrzę na rynki, bardziej analizy średnioterminowe. Także co, pozdrawiam serdecznie. Mówi dla Was Pablo i trzymajcie się ciepło.